Witam serdecznie. Zapraszam na przepis. Dzisiaj przepis na wspaniały, klasyczny, smakowity pasztet. Kupując pasztet w sklepie, nie wiesz, z czego jest zrobiony i chyba lepiej tego nie wiedzieć. Robiąc pasztet w domu, wiesz, jakie mięso i w jakiej ilości znajdzie się w wypieku. Co więcej, kontrolujesz ilość tłuszczu i soli. Nie dodajesz wzmacniaczy smaku, bo i po co. I doprawiasz go tak, jak lubisz. W filmie pokażę, jak zrobić pyszny domowy pasztet, idealny na przyjęcia i do kanapek. A zatem do dzieła! Zaczynam od ugotowania mięsa. Do dużego garnka wlewam wodę, wkładam jedno średniej wielkości udko z kurczaka oraz skrzydło z indyka. Włączam palnik. Teraz kroję pozostałe mięsa na mniejsze kawałki. 300 g szynki, można też użyć łopatki wieprzowej. I 300 g udźca wołowego bez kości. Wrzucam do garnka dwie średniej wielkości marchewki przecięte na pół oraz jedną dużą pietruszkę. Dodaję cebulę średniej wielkości i dwa ząbki czosnku. Czas na przyprawy. Jeden duży liść laurowy, dwa ziarenka ziela angielskiego, 5-6 ziarenek pieprzu czarnego i łyżka soli. Garnek przykrywam i będę gotowała całość przez 90 minut. Po 15 minutach dodaję 300 g podgardla. Mieszam, przykrywam i gotuję przez 75 minut. Po 90 minutach gotowania wyjmuję mięso oraz marchewkę. W wywarze, który pozostał, ugotuję za chwilę wątróbkę. Teraz wątróbkę oczyszczam z błon i wszelkich niepotrzebnych elementów, kroję na kawałki.
A następnie gotuję w wywarze przez 15 minut. Po tym czasie ją wyjmuję. Wszystkie mięsa oraz wątróbkę zostawiam do ostygnięcia. W międzyczasie przygotuję bułkę. Kroję kajzerkę na kromeczki, wkładam do miseczki. Zalewam wywarem z garnka i zostawiam do namoczenia. Kiedy mięso ostygnie, kroję je na mniejsze kawałki. Dzięki temu łatwiej będzie je zmielić. Starannie oddzielam mięso od kości, szczególnie skrzydło z indyka i udko z kurczaka. Uważam, żeby nie została żadna chrząstka ani kość. Bułkę odciskam z nadmiaru płynu. Najlepiej zrobić to dłońmi.
Czas na mielenie. Mięso mielę razem z marchewką. To pierwszy raz. Przepuszczam przez maszynkę także odsączoną bułkę. Następnie mielę całość drugi raz. Dzięki temu upieczony pasztet będzie gładki. Na koniec mielę bułkę, która przepchnie pozostałe w maszynce mięso. Mam teraz dwukrotnie zmieloną masę mięsną. Doprawiam do smaku solą, pieprzem oraz dodaję pół łyżeczki gałki muszkatołowej. Dolewam jedną chochlę wywaru przecedzonego przez sitko i mieszam najpierw łyżką, a potem ręką, aż masa będzie gładka. Próbuję. Jeśli trzeba, doprawiam jeszcze do smaku. Teraz wbijam dwa całe jajka.
Mieszam do uzyskania jednolitej konsystencji. I mięso gotowe. Przekładam masę do foremki keksowej 36 na 11,5 cm, wysmarowanej masłem i oprószonej bułką tartą. Wygładzam powierzchnię łyżką. Wstawiam do nagrzanego piekarnika 190 stopni, grzanie góra-dół i piekę przez 55-60 minut. Po upieczeniu wyjmuję. Pasztet odchodzi od brzegów foremki, więc wiadomo, że jest gotowy. Po ostygnięciu można kroić. Pasztet jest zwarty, pięknie pachnie i wspaniale smakuje. Naprawdę warto go przygotować. Podaję go z kiszonymi ogórkami i domowym chlebem. Wszystko własnej roboty. Pycha! Przepis na te ogórki i chleb znajdziesz oczywiście na moim kanale. Gorąco polecam ten smakowity pasztet. Nie rozpada się, pachnie i smakuje rewelacyjnie. Zrobisz raz i już zawsze będziesz go robiła. Smacznego! Koniecznie spróbuj tego przepisu i daj znać w komentarzu, jak smakowało. Składniki. Dziękuję za obejrzenie filmu do końca. Będzie mi miło, jeśli zasubskrybujesz mój kanał i zostawisz kciuka w górę.